Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrałem W. Dzisiaj porozmawiamy o grze Massive Darkness 2 Hellscape, czyli kontynuację bardzo znanej gry z Kickstartera, która też została wydana przez Portal. To jest druga część, taka niezależna, nie musicie kupować podstawki, żeby sobie zagrać w Massive Darkness 2. Pierwsze, co się tutaj rzuca w oczy, to jest po prostu niewiarygodna liczba elementów w stosunku do ceny tej gry. Ja musiałem aż tutaj sprawdzić, czy jakby cena Massive Darkness 2 jest taka sama jak innych gier od Cool Mini or Not tłumaczonych przez Portal. No i co się okazuje, jest w miarę podobna. A w przypadku tej gry ja miałem ogromne problemy, żeby w ogóle wszystko zmieścić do pudełka po wypakowaniu, wiecie, po wypchnięciu żetonów, po nawet pozbyciu się tych plastikowych wyprasek, gdzie mamy te wszystkie figurki. Miałem ogromny problem, żeby to wszystko zmieścić, więc to chyba jest taki pozytyw. Jeżeli patrzycie na gry, wiecie, pod względem jakby ilość, a cena, to tutaj jest po prostu to niewiarygodnie dobrze zrobione, bo naprawdę macie ogromne figurki bossów, macie mniejszych takich mini bossów, macie, wiecie, te figurki takiej zwykłej piechoty, macie kilku swoich bohaterów i wszystko tutaj jakby naprawdę jest po prostu niesamowicie duże, niesamowicie potężne. Jednocześnie tu jakby moje pierwsze zastrzeżenie i pierwszy minus tej gry, tutaj jest jakby pewien taki overkill pod względem tego, jak to zostało wydane, ponieważ kiedy mamy takie kafelki terenu, po którym chodzimy, figurki tych największych bossów zajmują praktycznie cały kafelek. Jest to nieco problematyczne moim zdaniem dla czytelności gry i jest to po prostu niewspółmierne jakkolwiek do, wiecie, tego, co w tej grze się robi, ale dla fanów, wiecie, ogromnych figurek na planszy i tego po prostu, żeby gra miała prezencję, to tutaj to naprawdę po prostu wygląda kapitalnie. To, co też chciałem tutaj jakby pochwalić, to jest to, że jest to, wiecie, takie high fantasy, czyli takie typowe, gdzie macie, wiecie, poszukiwaczy przygód, którzy wchodzą gdzieś tam do lochów i walczą z potworami, ale tutaj mamy taki sznyt Diablo. Ja ogólnie jestem wielkim fanem Diablo 2, jakąś tam trójkę to już tak nie za bardzo, ale mamy tutaj, wiecie, jakieś tam upadłe anioły, jakieś tam potwory z piekieł i tak dalej. To nie jest jakieś takie mega mroczne, jak mieliśmy na przykład Klaustrofobię, taką grę dwuosobową, która już tam dobre kilka lat temu wyszła. Ale nadal to jest, wiecie, takie bardzo tematyczne, klimatyczne i bardzo mi się pod tym względem podoba. Tutaj możecie zagrać sobie konkretny jeden scenariusz, nie ma tutaj jakby takiej kampanii, wiecie, która się składa z kilku tam scenariuszy. Możecie zagrać sobie ze współgraczami, powiedzmy jeden scenariusz, później zagrać sobie inny z inną ekipą, nie ma tu żadnego problemu i dla mnie ogólnie jako dla gracza to jest fajne. Ja osobiście, wiecie, lubię kampanię, ale w dzisiejszych czasach ja mam często problem, żeby gdzieś tam ekipę zebrać na te, wiecie, 6 czy 10 kolejnych rozgrywek. Massive Darkness 2 pozwala wam na to właśnie, żeby sobie zagrać konkretne scenariusze i nie musicie się martwić o to, że wiecie, że w pewnym momencie przerwiecie, nie będziecie mogli grać bez kogoś. Możecie sobie wskakiwać różne scenariusze i to naprawdę tutaj działa bardzo dobrze. Z tego, co widziałem, jest też dodatek, który właśnie oferuje jakby taką kampanię, ale to pudełko już samo w sobie wam oferuje właśnie to, że możecie sobie zagrać te scenariusze różnymi bohaterami I właśnie jeżeli chodzi o tych bohaterów, to też jakby jest pewna cecha wyróżniająca Massive Darkness 2, bo ja będę mówił o dwójce, bo w jedynkę osobiście nie grałem, także ciągle mówię dwójka, dwójka, dwójka. To jest to, że ci bohaterowie naprawdę mocno różnią się między sobą. To jest fajne, że jesteście paladynem, macie jakieś tam inne komponenty, jesteście magiem, macie inne komponenty. I możecie zagrać sobie kilka razy ten sam scenariusz, ale innymi bohaterami i będziecie mieli inne doświadczenia jakby płynące z rozgrywki. Następna rzecz, jakby mnogość przedmiotów. To też mnie zdziwiło. Ja to w ogóle otwieram te paczki z kartami, znowu przedmioty, przedmioty, przedmioty. Naprawdę tego jest bardzo dużo, że możecie w czasie rozgrywki w jednym scenariuszu znaleźć te przedmioty, w innym inne i naprawdę jakby składanie swojej postaci tutaj jest naprawdę ciekawe, bo zazwyczaj jednak w tych grach, wiecie, tych dungeon crawlerach jest troszkę tak, że nie wiem, w czasie powiedzmy trwania scenariusza tam mało rzeczy się dzieje, później gdzieś tam za gotówkę sobie kupujecie na koniec. Nie, tutaj faktycznie jest tego naprawdę dużo, można sobie przybierać w tych przedmiotach. To mi się naprawdę tutaj podoba. Możecie sobie grać w to solo, ja naprawdę polecam tego typu gry właśnie, jeżeli lubicie sobie, wiecie, rozkładać sobie te wszystkie komponenty, figurki, macie wolne popołudnie, to naprawdę jakby dla graczy, którzy lubią tego typu rozrywkę, wariant solo też tutaj jakby jest tam jakby pięknie działający po prostu, no. To jest kategoria tych gier, powiedzmy, takich lekkich, maksymalnie średnio lekkich, bo to jest gra, w której, wiecie, jednak skupiacie się na tym, że poruszacie się po planszy, macie walkę, rzucacie kostkami, gdzieś tam rozpatrujecie różnego rodzaju efekty dodatkowe, które gdzieś tam macie na swojej planszetce postaci i które staracie się, wiecie, modyfikować gdzieś tam wyniki, dodawać sobie ataku, dodawać sobie obrony. Także to nie jest, wiecie, gra, która gdzieś tam was utopi, gdzieś tam swoją niesamowitą głębią strategiczną, tylko po prostu to jest taka dobra zabawa, wiecie, gdzie jesteście w stanie gdzieś tam sobie pochodzić po planszy, rzucać kostkami, odkrywać jakieś tam tajniki scenariusza. To jest naprawdę, no, bardzo dobra gra jakby z tej jakby rodziny gier, wiecie, takich dungeon crawlingowych, ale troszkę ze sznytem takiej przygodówki, bo to nie jest taka goły dungeon crawler, jak czasami były wydawane, że tutaj tylko i wyłącznie macie scenariusz, że zróbcie to i to, ale historii jest mało. Tutaj naprawdę możecie sobie spoko historię poczytać, jednocześnie macie tą mechanikę powiedzmy walki, która jest bardzo taka szybka, konkretna, wiecie, rzucacie naraz tymi kostkami i to wszystko jakoś gdzieś tam podliczacie i zadajecie obrażenia. W tego typu grach moim zdaniem ta walka musi być bardzo prosta, albo ewentualnie tak jak na przykład robi Gloomhaven, musi być, nie wiem, budowanie swojej talii, czyli coś takiego już totalnie bardziej skomplikowanego, ale jeżeli decydujemy się w projekcie gry na kostki, no to ta gra naprawdę bardzo dobrze to robi. Dla fanów, wiecie, tych dungeon crawlerów, gier takich średnio ciężkich co najwyżej, ja naprawdę Massive Darkness polecam. Jest to fajna gra, gdzie już macie po prostu, nie potrzebujecie żadnych dodatków. Tu macie naprawdę bardzo dużo rozgrywki w tym pudełku. Ja muszę wam szczerze powiedzieć, że po raz kolejny niejako sam siebie oszukuję, że jestem większym fanem tych jakby gier dużych, figurkowych, wiecie, dungeon crawlerów, ponieważ jest to kolejna gra z tego gatunku, którą ja gdzieś tam próbuję. Ona mi się naprawdę podoba, ale wiecie, no nie doświadczam tych emocji jak przy graniu, wiecie, School Me or Not, jakieś tam kolejne gry Area Control i tak dalej. To jest taka moja subiektywna ocena jako kategorii gier, że niestety jak kolejny raz jakby myślę, że ja je bardzo, bardzo lubię, dlatego jakby ja ogrywam i nagrywam dla was materiały, ale szczerze mówiąc, no to nie jest totalnie mój typ gry. Ale jakby porównując te wszystkie inne gry, The Others, czy Descenty, czy właśnie teraz Massive Darkness, naprawdę ta gra wyróżnia się moim zdaniem bardzo pozytywnie, daje naprawdę bardzo fajną rozgrywkę i mówię, ta prostota jednocześnie z regrywalnością jest tutaj naprawdę moim zdaniem bardzo fajna, bo mówię, widzę siebie w przyszłości grającego, wiecie, innymi postaciami, w inne scenariusze i tak dalej, i tak dalej. No i zachwycanie się jakby tymi komponentami, to Cool Mini or Not i Portal robi naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także z mojej strony to będzie wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona gra, takie macie Dungeon Crawler, czy wolicie te bardziej takie skomplikowane jak Gloomhaven, czy raczej wolicie te takie, wiecie, kostkowe, bardziej takie luźne, luźne rozgrywki, na przykład z dziećmi albo z młodszymi graczami. Jaka jest wasza opinia na temat tych właśnie gier, jaki jest wasz taki ranking najlepszych gier, jakie ewentualnie powinienem w przyszłości sprawdzić. Także z mojej strony to będzie wszystko. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!